Pornografia i erotyka. Wyrazy bliskoznaczne, a może kompletnie inne słowa. Zaraz zapytam się o to Polaków. Na razie teoria, później przejdziemy do praktyki. Jakkolwiek to zabrzmiało. Y, jaka jest według Pani różnica między pornografią a erotyką?
Czy pornografia to chyba jest bardziej tak wszystko pokazane, a jednak w erotyce to wszystko ma jakiś smak.
Kobieta po prostu stojąca, bez majtek, jak pan mówi, zarośnięta, chyba nie byłaby czymś szokującym.
A leżąca?
Leżąca też, jakby miała nogi szeroko rozłożone, to już może, może tutaj jest pornografia.
Bo jest na przykład taka definicja, y, która mówi, że pornografia rozpoczyna się wtedy, gdy widać narzędy, narządy dolne kobiety i faceta. Y, A na przykład gdy na zdjęciu kobieta jest tak zarośnięta, że nie widać tego, co tam ma, to czy to jest pornografia, czy erotyka wtedy?
E, no, wydaje mi się, że jednak pornografia, mimo wszystko, tak.
Mimo wszystko pornografia, że już tam, mimo że las ten cały jest, to...
Tak, <laughs> mimo tego.
Kojarzy pani RedTube?
Tak.
Ogląda pani?
<laughs> Kojarzę.
A, czyli ogląda pani. A ten fajny filmik ostatnio widziała pani, jak e, z tą tancerką.
Nie, ja nie oglądam tam.
Aha, szkoda.
<laughs> Po prostu wiem, że jest taki, jest YouTube, RedTube, tak.
No, to właśnie na... No to są podobne. E, Tu pokażę z- cztery f- zdjęcia i pani stwierdzi, czy to jest erotyka, czy pornografia. Czy to jest erotyka, czy pornografia.
E, To jest erotyka.
To jest już taka e, <laughs> zwierzęca pornografia.
Pornografia, dobrze. Dobrze, i ostatnia, ostatnie e, zdjęcie. O!
Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Znaczy, mam zrobić to, co jest napisane na kartce?
No tak, no to jeszcze raz. A, tu, a tutaj? O.
Silno?
Może być tak trochę. O. Dziękuję.
<laughs> To jest e, prowokacja. <laughs> Tak w stu procentach. Bez buziaczków.
Aha, nie no. Czyli to jest, to jest pornografia.
To jest prowokacja.
To jest prowokacja. A samo zdjęcie na, na przykład penisa jest pornografią, czy nie?
Eee, zdjęcie penisa? Proszę pana, nie. Mi się wydaje, zależy w jakim kontekście.
Tak po prostu otwiera pan gazetę i zdjęcie penisa.
Wie pan, zależy jaki tam jest napis, zależy jaki tam jest penis, no wie pan, no.
Pisze penis. Penis męski, długi.
Oh my God, you will say <laughs> you want to take it?
Oh my God.
Czemu ludzie się są oburzeni, że penisa widać i o, penis, a jak, jak jest y, goła kobieta?
No bo mało jest penisów w telewizji, dlatego. Więcej jest gołych kobiet niż mężczyzn.
I pani apeluje, żeby było więcej penisów?
No uważam, że więcej penisów, no naprawdę.
Pani powie do kamery.
<laughs>
Nie.
This is animal. This is not human being.
It's big, nie?
Yes.